W naszej diecezji, w naszej parafii.
W naszym radiowym studiu są dzisiaj ze mną przedstawiciele dzieła biblijnego imienia Jana Pawła II w archidiecezji poznańskiej. Całą dość sporą grupę członków dzieła biblijnego przyprowadził moderator tego dzieła w naszej archidiecezji, ksiądz dr Tomasz Siuda, którego bardzo serdecznie witam. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Księże Tomaszu, cieszę się, że możemy się spotkać i cieszę się, że ksiądz tutaj dzisiaj jest w radiu z przedstawicielami dzieła biblijnego w naszej archidiecezji, które reprezentują członkowie tego dzieła, dwie siostry misjonarki Chrystusa Króla dla Polonii Zagranicznej, siostra Magdalena Wielgus i siostra Anna Błaszak. Witam siostry również bardzo serdecznie. Są też z nami dwie panie należące do dzieła biblijnego, pani Helena Czekalska i pani Małgorzata Kontor oraz pan Jerzy Bodys. Również państwa bardzo serdecznie witam i zapraszam do rozmowy o tygodniu biblijnym. Powiedzmy może najpierw, kiedy ten tydzień się rozpoczyna, w jakich dniach trwa i jakie hasło towarzyszy tegorocznemu, czwartemu już tygodniowi biblijnemu.
Tydzień biblijny rozpoczynamy niedzielą biblijną 22 kwietnia i trwa on do 28 kwietnia. Tym razem temat tygodnia biblijnego brzmi Kościół domem budowanym przez miłość. Dlaczego taki temat? Ponieważ hasło roku duszpasterskiego to Kościół naszym domem i temat tygodnia biblijnego oczywiście odwołuje się też do tego hasła. Dlaczego Kościół domem budowanym przez miłość? No, Kościół jest naszą rodziną, naszym domem, tak jak każda rodzina jest budowana przez miłość jej członków. Tak samo Kościół również budowany jest przez miłość, przede wszystkim miłość Bożą, miłość naszą między sobą. No a Słowo Boże jest słowem miłości, które Pan Bóg nam daje, stąd właśnie takie hasło.
To już czwarty tydzień biblijny. Powiedzmy, troszkę przypominając jakby historię, skąd w ogóle pomysł na tego typu tygodnie.
Inicjatywa zorganizowania Ogólnopolskiego Tygodnia Biblijnego wyszła ze Stowarzyszenia Dzieł Biblijne. Radujemy się, że Konferencja Episkopatu Polski pozytywnie przyjęła tę inicjatywę i od 3 lat została ogłoszona Niedziela Biblijna i z tym związany Tydzień Biblijny dla całej Polski. Od tego czasu, teraz powiem o stronie bardziej technicznej, moderatorzy diecezjalni przygotowują materiały powiązane z konkretnym tematem Tygodnia Biblijnego dla wszystkich parafii w Polsce. I dlatego Tydzień Biblijny, zanim powiem o samej idei, jest bardzo jasnym takim wyrazem współpracy międzydiecezjalnej, a co za tym idzie, można by powiedzieć takim wyrazem ekumenii katolickiej w Polsce. Dlaczego akurat w tym, a nie innym czasie? Dyskusje dotyczące terminu jak zwykle trwały długo. Natomiast zaproponowaliśmy, żeby Niedziela Biblijna miała miejsce w okresie wielkanocnym. Okres Wielkiej Nocy to przede wszystkim dziękowanie za dar miłości Boga w Jezusie Chrystusie. Tej miłości uczymy się poprzez Słowo Boże, ale by autentycznie zrozumieć Słowo Boże, trzeba, tak jak uczniowie idący do Emaus, otworzyć się bardziej świadomie niż oni na wykładnię tego słowa, które daje zmartwychwstały Chrystus. I tu chciałem bardzo mocno to podkreślić. Zmartwychwstały Chrystus, czyli dopiero z perspektywy zmartwychwstania rozumiemy głębiej przesłanie Pana Jezusa. Pamiętamy te słowa Pana Jezusa wyjaśniające Pisma i proroków. I jak mówi ewangelista, Pan Jezus zaczął nauczać uczniów, wychodząc od Pisma i proroków i odnosząc te słowa do siebie. Dlatego też okres wielkanocny i trzecia niedziela wielkanocna, kiedy w szczególny sposób będziemy medytowali tę Ewangelię o uczniach idących do Emaus. Chcemy być tymi uczniami i pragniemy, by tak jak im, tak i nam pałało w tym czasie serce.
Może trzeba by było troszkę się zatrzymać nad tym, po co w ogóle jest nam ta niedziela biblijna i tydzień biblijny, co nam też to daje. I myślę, że pierwszą rzeczą, którą trzeba by podkreślić, to to, że niedziela biblijna, w ogóle tydzień biblijny jest możliwością podziękowania Bogu za Biblię, jest możliwością uwielbienia Go i daje nam też możliwość spotkania się we wspólnocie, pochylania się razem nad Słowem Bożym. Jest podejmowanych bardzo dużo wiele inicjatyw związanych właśnie z niedzielą biblijną i z tygodniem biblijnym, no ale przede wszystkim to jest to dziękczynienie Panu Bogu za dar Słowa Bożego. Jako członkowie dzieła biblijnego z tym Słowem też spotykamy się codziennie. Obcujemy, czy rozważamy, czy prowadzimy różne spotkania, czy kręgi biblijne. Ten dzień biblijny, ta niedziela biblijna, tydzień biblijny to też dla nas jest takie odświeżenie i Takie spojrzenie na nowo właśnie na Biblię też i no, możliwość właśnie tego podziękowania, uwielbienia Słowa Bożego.
Tak słucham sióstr, słucham księdza i zastanawiam się nad tym tak konkretnie, jak ten tydzień biblijny przebiega. Mówiliśmy tutaj o Słowie Bożym, o sensie, o idei tego tygodnia biblijnego, ale jeśli mielibyśmy już teraz przejść do konkretów, to o co tak właściwie w tym tygodniu chodzi? Jak wcielić w życie te piękne słowa? Jak ukonkretnić, urealnić to, o czym mówimy? Ogłaszamy w radiu, jest tydzień biblijny, czwarty już i na tym koniec, czy ten tydzień ma jakiś swój konkretny przebieg?
W kontekście lokalnym, kościoła lokalnego, czyli myślę w archidiecezji poznańskiej, ten tydzień ma inny wymiar niż to się dzieje w niektórych diecezjach. Nasza tradycja tutaj, mogę powiedzieć poznańska, związana jest ze świętowaniem Biblii w okresie jesiennym. Myślę, że wielu słuchaczom Dobrego Radia Emaus znane jest hasło Ekumeniczne Święto Biblii. Ekumeniczne Święto Biblii, które już po raz 11 w tym roku będziemy przeżywali, ma za zadanie wspólnotowe, czyli międzywyznaniowe, pochylenie się nad Słowem Bożym i także, jak tu zostało powiedziane, dziękowanie za to Słowo. Ale to pochylenie się i to dziękowanie ma wymiar nie tyle parafialny, ale raczej diecezjalny, czy szczególnie by trzeba było powiedzieć wymiar poznański, to znaczy związany z miastem i okolicami Poznania. W tym czasie, kiedy modlimy się wspólnie pod przewodnictwem zwierzchników różnych kościołów, modlimy się o to, by Słowo Boże nas przemieniło. W tym czasie równocześnie też i dyskutujemy, debatujemy nad rolą Słowa Bożego w życiu społecznym, w życiu kulturalnym. Towarzyszą temu także różnego rodzaju koncerty, towarzyszą różnego rodzaju także warsztaty. To wszystko odbywa się w przestrzeni miejskiej i w tym znaczeniu jest Biblia także wyrazem działania kulturotwórczego. Natomiast Niedziela Biblijna i Tydzień Biblijny, on jest przeżywany w konkretnych środowiskach, to znaczy w konkretnej parafii. Nie chodzi o jakieś wielkie przedsięwzięcia, które będą, że tak powiem, na pierwszych czołówkach gazet. Nie chodzi o jakieś przedsięwzięcia, które będą szczególnie świadczyły o umiłowaniu Słowa Bożego wobec całego świata, ale przede wszystkim świadectwo parafian wobec siebie nawzajem. Czyli inaczej mówiąc, świadectwo rodziny parafialnej, która jest domem, w której budujemy miłość i tą miłością dzielimy się właśnie wobec siebie.
A zatem tydzień biblijny przeżywamy przede wszystkim w tych małych, lokalnych wspólnotach, przede wszystkim na poziomie naszych parafii. Co zatem może się składać w parafiach naszych na taki tydzień biblijny?
Nie ma jakichś takich sztywnych ram, które by pokazywały, że coś koniecznie trzeba w tym tygodniu robić, że każda parafia coś konkretnego ma w tym tygodniu przygotować. Jest pewna dowolność. Każda parafia może wybrać jakąś inicjatywę, którą chciałaby w tym tygodniu przeprowadzić. Podstawową rzeczą, o którą chodzi, to to, żeby spotkać się po prostu przy Słowie Bożym w jakiś szczególny sposób w tym tygodniu, żeby po prostu to Słowo miało jakieś swoje szczególne miejsce w tym tygodniu. No i jest bardzo wiele propozycji, poczynając od materiałów właśnie przeglądu biblijnego, biuletynu dzieła biblijnego, materiałów, które są przygotowywane na ten tydzień. Tam znajdują się chociażby komentarze do czytań mszalnych, konspekty spotkań, katechez. Można z tego skorzystać, to są bardzo dobre materiały, bardzo dobre rzeczy. Jest dużo różnych propozycji. Tak jak mówię, to nie jest tak, że jest jakiś ścisły po prostu plan, że coś trzeba zrobić. Po prostu trzeba się spotkać przy Słowie Bożym i znaleźć jak najlepszą dla swojej wspólnoty metodę, najlepszy sposób spotkania przy tym Słowie.
Przypomnijmy zatem jeszcze raz hasło tegorocznego czwartego tygodnia biblijnego, który trwa od 22 do 28 kwietnia.
Kościół domem budowanym przez miłość.
I o tym właśnie czwartym tygodniu biblijnym odbywającym się pod takim hasłem chcemy rozmawiać z członkami dzieła biblijnego imienia Jana Pawła II w archidiecezji poznańskiej.